Cześć wszystkim, jak tam mija poniedziałek? No ja właśnie zaczynam dzień na warsztacie, jest gdzieś około siódmej trzydzieści, coś takiego. I dzisiaj dzień na porządki. I stwierdziłem, że nagram vloga i wam od razu pokażę co i jak. Także mam nadzieję, że się będzie podobać i, i będziecie chcieli oglądać. Dzisiaj w planie mam po pierwsze posprzątać trochę bałagan, po, bo po zeszłym tygodniu zrobił się trochę syf na warsztacie. A po drugie przy okazji chcę zrobić małe przemeblowanie. I dobra, lecimy z tematem. To jest główny blat na warsztacie, na którym w zasadzie wszystko się dzieje. I tak jak widać, tu są klucze, młotki, kombinerki, tu są ściągi, dalej jest już tokarka i wiertarka. A tu na lewo jest miejsce, gdzie normalnie leżały śrubokręty i narzędzia pomiarowe. Tam są jeszcze poziomice. Teraz to wszystko jest zrzucone tutaj. Będę za chwilę całą tą sekcję likwidował i przeniosę ją bardziej na lewą część stołu, która jest w tym momencie nieużywana i się robi tutaj bałagan. A w to miejsce pójdzie komputer do streamowania, który na razie stał tak pokątem, a dostanie swoje własne miejsce. No, także jak widzicie, jest kilka rzeczy, które, które trzeba zrobić. A wszystko po to, żeby streamy zwłaszcza to były lepsze, żeby wam się to lepiej oglądało i żeby mi było wygodniej to prowadzić, bo na razie muszę biegać z miejsca na miejsce do komputera i jest to dość męczące. Dlatego chcę dać kompa bardziej centralnie i sobie przy okazji odgruzować jeden stół, żeby się udało, żeby się dało z niego korzystać. Dobra, to ja lecę do roboty i nagram potem coś dalej, jak, jak ten temat idzie. Już pewien progres. Miejsce już jest oczyszczone i na szybko zbudowałem taki uchwyt na dwa monitory. Tu będzie wisiał jeden, tu będzie drugi odchylany. Tak bym mógł czytać ze spokojem to, co piszecie na czacie w momencie, gdy będę gdzieś dalej poza stołem. Także tak to mniej więcej wygląda. Zaraz przymierzymy monitory i zobaczymy, jak to będzie wyglądać z monitorami. A tak już wygląda z monitorami na miejscu. Także ten można sobie odchylić i wtedy ze spokojem, jak jestem gdzieś tutaj na warsztacie, będzie wszystko widać. No, także początek już jest jako tako ogarnięty. Teraz trzeba to wszystko wyrównać, obmyślić w ogóle, gdzie puścić kable, bo to jeszcze całą instalację z góry trzeba przeprowadzić. No i całą tą przestrzeń tutaj zagospodarować śrubokrętami i wszystkim innym. A teraz możecie zobaczyć, jak wygląda proces planowania tego, co będzie na ścianie. Ta ściana cała ma być zagospodarowana. Tu gdzieś w tej przestrzeni będą jeszcze reszta śrubokrętów, jeszcze nie wiem dokładnie jak. Tutaj są noże, nożyczki, artykuły piśmiennicze. A tu na końcu ściany będzie wszystko, co jest do mierzenia i odmierzania, wyznaczania, czyli generalnie Cała sekcja taka pomiarowa. Także za chwilę będę to wieszał sobie na ścianę i myślę, że się to sprawdzi. No, już z monitorami i z komputerem prawie wszystko ogarnięte. E, za chwilę Wam pokażę, jak to wyszło, ale na razie mam zlecenie zawodowe. Widzicie, za mną leży Mauser i robię sesję zdjęciową broni dla Poznańskiego Stowarzyszenia Zbrojownia. Podrzucę Wam linka na dole w opisie. Będziecie mogli sobie rzucić okiem. To jest, słuchajcie, też całkiem spoko, bo robimy tylko broń historyczną dzisiaj. Także dużo fajnych ciekawostek. To jest ta ekipa, która mi pożyczyła broń do sesji zdjęciowej z Betsy, tej pierwszowojennej. Więc zapowiada się też ciekawa robota, no ale kawałek dnia na to zejdzie niestety. Także wrócę do Was z cable managementem, zobaczycie, jak tam się komputer ułożył w nowym miejscu i, i jaki jest upgrade warsztatu. A na razie, jak widzicie, lampy odpalone, studio działa, więc biorę się za fotografowanie. No, także tak to wygląda po skończeniu. Jeszcze kable trzeba pod biurkiem ułożyć dokładniej. Tu jest przelotka na wszystkie kable, które idą na dół. Kabel sieciowy. Monitor ruchomy, tak jak mówiłem. No, i druga część stołu teraz wygląda tak. Śrubokręty i wszystko, co jest pomiarowe. No, także tyle w sumie. Krótki vlog z warsztatu. Mam nadzieję, że to Wam daje trochę pojęcie o tym, ile czasu zajmuje moja praca. No, prawie cały dzień zszedł na sesji zdjęciowej. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach, to może wrzucę na Facebooka kilka tych zdjęć. Na pewno wrzucę linka do, do właśnie Facebooka zbrojowni, bo tam się te zdjęcia pojawiają, które dla nich robię. Więc w sumie tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami. I do zobaczenia na następnych vlogach albo live'ach, albo na materiałach gdzieś tam w internecie. Na razie, cześć!